Dzień dobry. Ugotujemy dzisiaj wspólnie zupę soczewicową. Zupa soczewicowa jest podobna w smaku do grochowej, z tym, że dużo szybciej się robi i smakuje naprawdę wybornie. Będziemy potrzebować 3 pęta kiełbasy, 3 średnie marchewki, 1 szklanka soczewicy wcześniej wypłukanej, czerwonej lub zielonej, 1 szklanka mrożonego groszku, 5 sporych ziemniaków, 1 łyżeczka koncentratu, którą dodamy na koniec, pomidorowego, sól, pieprz, ziele angielskie, liść laurowy, majeranek, który dodamy na końcu zupy. I dodatkowo do zasmażki będziemy potrzebować jedną kopiastą łyżkę mąki pszennej i tłuszcz do smażenia. Tłuszcz może być masło klarowane, może być smalec, może być olej, na co macie ochotę, co lubicie i co macie dostępne w domu. Kiełbasę pokroiłam w pół talarki, ale jeżeli lubicie, może być w kostkę. Marchewkę starłam na grubych oczkach tarki jarzynowej, ale oczywiście możecie też pokroić w kostkę. Ziemniaki pokroiłam w kostkę. Tak jak wcześniej wspomniałam, soczewica była wcześniej wypłukana. I w tej chwili przełożymy to wszystko do garnka. Garnek dosyć spory, u mnie jest to wielkości 6 litrów, ale to nie będzie pełnego garnka. I do tego wsypujemy kiełbasę, groszek, marchewkę, soczewicę, całą soczewicę. Kiełbasy albo marchewki możecie dodać więcej, jeżeli lubicie. I wszystkie ziemniaki. Do tego dodajemy liść laurowy, ziele angielskie, trochę pieprzu, doprawimy na końcu.
I soli, też nie za dużo. Doprawimy wszystko na końcu. I teraz to zalejemy wodą w takiej ilości, żeby pokryła wszystkie składniki i jeszcze trochę było, no trochę, ciut, ciut więcej. Żeby pokryła wszystkie składniki, żeby jeszcze miejsce było na soczewicę, bo soczewica, ona w trakcie gotowania, ona napęcznieje. Ja bym jeszcze dolała odrobinę. I żeby nie było, soczewica trochę zgęstnieje i żeby nie było za gęste. Zupa już się gotuje, a my przygotujemy w tej chwili zasmażkę. U mnie dzisiaj robię zasmażkę na oleju rzepakowym tłoczonym na zimno. Zazwyczaj używam masła klarowanego, ale niestety skończyło mi się. Do tego jest jedna mocno czubata łyżka mąki pszennej. Robię to już na samym początku, jak tylko wstawiłam zupę, dlatego że zasmażka dobrze, jeżeli wystygnie, nim dodamy ją do zupy. Dlatego, że jest wtedy pewność, że nie zrobią się grudki. Czyli jeżeli jest gorąca zupa, to dodajemy zimną zasmażkę. Trzeba w trakcie mieszać i uważać, żeby się nie przypaliła po bokach, dlatego że będzie gorzka. Smażymy na lekko brązowy kolor i trzeba w odpowiednim momencie wyłączyć, dlatego że gorąca patelnia potrafi jeszcze nam dosmażyć zasmażkę. Myślę, że ja już wyłączę w tej chwili. Warzywa i soczewica już jest miękka, więc teraz dodamy łyżeczkę przecieru pomidorowego. Jeżeli lubicie, możecie dodać więcej. U mnie to jest tylko tak do smaku. Wymieszamy i zagotujemy. W międzyczasie rozrobimy zasmażkę. Do zimnej zasmażki dodam gorącej zupy i to wymieszam.
Od razu widać, że nie robią się żadne grudki w zupie. Dodam jeszcze odrobinę. Zamieszam i dodam to do gotującej się zupy. Jeżeli okaże się, że wasza zupa według Was jest, dla Was jest trochę za rzadka, to można zasmażkę zrobić, można więcej zasmażki zrobić. Teraz to wezmę, zamieszam. Jeszcze podgotuję, aby lekko zgęstniała. Jest to moment też również, że dodaję majeranek. Majeranek do smaku ja daję około garści. Rozcieram, żeby uwolnił się zapach i smak. Doprawiam jeszcze odrobiną pieprzu do smaku i solą. To już wszystko według waszego smaku, jaki lubicie, czy bardziej, czy mniej słone. I gotuję do zagęszczenia. Wszystkie składniki będą podane w opisie pod filmikiem. Jeśli spodobał Wam się przepis, to proszę o pozostawienie łapki w górę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, a naciśnięty dzwoneczek będzie Was informował o moich nowych przepisach. Jeśli wypróbowałeś przepis, to zostaw ślad w postaci komentarza pod filmem. Dziękuję bardzo.